Proszę Państwa, zaczynamy od decyzji prezydenta Andrzeja Dudy, który podniósł pensję politykom. Pan poseł Berkowicz.
Za chwilę powiem, co z tymi pieniędzmi zrobię, natomiast przypomnę, że Konfederacja rok temu była jedynym klubem, czy właściwie kołem, który w całości zagłosował od razu przeciw tym podwyżkom. Nie zgadzam się tutaj, że parlament powinien to ustalać, bo nikt nie jest dobrym sędzią we własnej sprawie. Zwykle wynagrodzenia powinny być adekwatne do rezultatów w pracy, a ponieważ rezultat pracy większości posłów i ministrów to jest szkodzenie Polsce, a nie pomaganie, to powinna być obniżka, być może nawet ujemne pensje.
Ale mówi pan także o sobie?
Mówię o większości. Mówię o nawet ujemne.
A pan należy do mniejszości.
I teraz ja tego nie powinienem oceniać.
Ale Konfederacja atakuje mniejszości.
Ja tego nie powinienem oceniać i wydaje mi się, że jednym z rozwiązań sensownych byłoby powiązanie wynagrodzeń posłów ze średnią krajową, czyli im lepiej działa gospodarka, im lepiej ludzie zarabiają, tym lepiej mogą zarabiać posłowie i to by zmuszało posłów czy ministrów do tego, żeby dobrze zarządzać państwem, ale to jest bardzo ważne, od średniej netto, a nie brutto, co blokowałoby narzucanie kolejnych podatków, bo zwracam uwagę, że ta podwyżka jest równolegle z narzuceniem ogromnych podatków mikropolskim przedsiębiorcom, warzywniakom, fryzjerom i tak dalej. I być może, gdyby to było zależne od pensji netto, to politycy by się zawahali, bo w związku z narzuceniem nowych podatków sami narzucaliby podatki na siebie.
A na co pan, przepraszam, jeżeli mogę spytać oczywiście, te pieniądze przeznaczy?
Ja w 2009 roku w eurowyborach podpisałem i opublikowałem u notariusza takie zobowiązanie, że jeżeli te wybory wygram, to całą swoją dietę będę przeznaczał na pewną znaną fundację. Niestety to nic nie dało, nie wybrano mnie wtedy i mi ludzie mówili, że oni nie głosowali, dlatego że oni chcą, żeby te pieniądze przeznaczyć na walkę polityczną, bo po to na mnie głosują, a nie żeby wspierać jakąś fundację. Więc teraz te podwyżki przeznaczę po prostu na zatrudnienie dodatkowej osoby w moim biurze poselskim, która pomoże mi jeszcze więcej interpelacji, interwencji przeprowadzić. Przeprowadziłem kilkaset interpelacji, interwencje w sanepidzie, dzięki którym wiele restauracji mogło funkcjonować w bezprawnym lockdownie, więc taki jest mój plan.
Ciekawe podejście.
Nie można tłumaczyć podwyżek dla polityków inflacją, że teraz jest drożej, więc my sobie dajmy podwyżki, dlatego że w normalnym kraju, w normalnej gospodarce, ponieważ się rozwija technologia i organizacja pracy, jest lekka deflacja, coraz taniej są robione produkty i jest taniej, ale jak się narzuca kolejne podatki, tak jak w Nowym Ładzie i kilkudziesięciu podatkach wcześniej przez Prawo i Sprawiedliwość, jak się dodrukowuje pieniądze, bo to robi oficjalnie rząd, no to jest inflacja i to powinna być kara dla polityków, że doprowadzili do inflacji.
Panie pośle.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.